Siemanko, z tej strony En_TiTi i chyba na starcie mogę już Wam powiedzieć, że wracamy z regularnością nagrywania odcineczków, czyli tak jak to było przed przerwą. Powód przerwy? Wyjazd z moją klasą na Zieloną Szkołę. No ale tak jak już wcześniej mówiłem, będziemy regularnie nagrywać odcinki, czyli myślę, że może z 2-3 w tygodniu. No a drugi news. Drugi news jest taki, że mam w końcu nowy mikrofon. Wiem, że skarżyliście się w komentarzach na szumy, na echo, no ale już chyba teraz tego nie będzie. Trzeci news. Niedługo będę robił porównanie dwóch czołgów. Lekki pancer, tak na niego mówię, M4190, czyli niemiecki bulldog tak zwany, przeciwko czemu? Napiszcie mi w komentarzu, albo ja wam zrobię ankietę. Możemy wybrać albo CDC, albo RU. Tak mi się wydaje, że to będą najlepsi kandydaci. No albo napiszcie mi jeszcze coś w komentarzu. Jakiś inny czołg, no to też może się postaram akurat go wziąć, albo wszystkie trzy. No a dobra, dzisiaj mam jeszcze dla Was powtóreczkę i newsy z WOTA. Pierwszym newsem jest nowy czołg. Tiger 131, czyli nowy z rodziny kotowatych, jeżeli można tak to ująć. Jest to szóstotierowy oczywiście czołg ciężki. No i no, to jest, będzie chyba prawdopodobnie tak samo się tym grało jak Kuromori Main. No to się nie będzie prawdopodobnie niczym różniło. No może wyglądem, trochę dynamiką, pancerzem, działem. Może to będą takie delikatne różnice. No i oczywiście nazwa. W sprzedaży, no zobaczymy. Cena pewnie będzie przyzwoita jak na siódemkę. Tak mi się wydaje, że w okolicach, tak jak kosztowała VK4503. No i dalej. Będzie niedługo wprowadzona nowa mapa zabudowana. Na Discordzie moim macie wygląd tej mapy, to jeszcze nie jest oficjalna wersja, a druga też może dojść duża mapa otwarta, przypominająca 3. Tak mi się wydaje, że boki, czyli lewy górny róg i prawy dolny, mogą przypominać pewną gigantyczną mapę z dużego World of Tanks, gdzie są formaty rozgrywane 30 na 30. Może to też przypominać trochę czarne złoto w niektórych miejscach. Przynajmniej takie jest moje wrażenie, tak mi się to wydaje. No ale dobra, może przejdźmy do samej powtórki. Jak już widzicie, będzie to powtórka na mausie w wykonaniu moim. No a więc lecimy.
Losowanie, jak widać, ciekawe. Naprawdę ciekawe, tylko ta Godzilla tam może trochę przeszkodzić. No jest Jaćka, jest Foch, jest Batchat, też mamy Godzillę. Może warto też nadmienić, że to nie jest wymaksowany Maus. Ja mam chyba na nim 88% i bodajże z 4 komory, tak mi się wydaje, wyposażenia. No ale dobra, pojechałem na most, na przepychacz. No ale trochę zdziwienie, bo nikogo nie ma. Myślałem, że tutaj pojedzie ten FV brytyjski i jest ten. Myślałem, że tutaj pojadą, no ale jednak niestety nie pojechali. No a więc jadę dalej ich szukać. No wynik na razie dobry. Tylko że jak pojechali przeciwnicy. O, już widać Godzillę. Kampiącą oczywiście. Widzę też ST1, gdzie już pojechał. Dostaje ładne losowanie tutaj. Naprawdę w tej bitwie będzie ładne losowanie. FV, czy mnie przebije? Dinga się na szczęście. No i tu go teraz trafię, bo no trochę głupio się pokazał teraz. Znowu losowanie, teraz poniżej średniej. Akurat znowu się FV dinga. No i jak pojechała moja drużyna? 3 medy pojechały na lewą stronę. Tutaj jest nas 4. No, średnio ciekawie, Leopard już padł. Tutaj teraz ostatni strzał we FV. I Jaćka oczywiście dobije nam FV-ka brytyjskiego. Właśnie to się teraz dzieje. I tutaj tak właśnie zastanawiam, czy ta Godzilla w kogo mierzy. I teraz patrzę, mierzyła idealnie we mnie. Oczywiście byłem pierwszy, trafiłem, przebiłem i pozamiatane na tej flance. No tylko druga. Druga padła, Leopard padł, Batchat padł. Na szczęście FV się zdążył uratować. Tutaj strzał, tak, z woleja. Jeśli tak mogę uznać. Tutaj Godzilla robi dobrą robotę. No i zobaczcie, co robi Jagdpanzer. Jagdpanzer jest na awku, czyli tak naprawdę zostaje 3 na 4. Już. Tam z prawej strony Foch niedługo padnie. Niestety został objechany. FV jako tako się jeszcze trzyma. No i tutaj postanowiłem oczywiście dobić tą E1. Pokapuje baza, ale no niestety kolega chyba ładował. No i mu chyba troszeczkę też nie ogarniał. Ale dobra. Można dalej powiedzieć, że wynik jest 2 do 3. Tutaj na szczęście udało mi się strzelić. To będzie kluczowy strzał, jeżeli mogę tak powiedzieć. Kluczowy strzał, że trafiłem, tam poleciała trochę poniżej. Już myślałem, że idzie w gąskę i teraz. Trochę się przestraszyłem tego Waffentragera, nie powiem.
Byłem bokiem, mógł spokojnie strzelić za PK, by przebił. Na spokojnie by przebił, mógł wycelować. Nawet z golda. Myślałem, że już dostanę za 600, ale na szczęście tylko haek. No jedzie 50. Na szczęście trafiam. No i teraz pada nam Godzilla. Czyli właściwie ostatni sojusznik, jak mówiłem. Jaćka niestety jest na awku. No i co teraz? Przeciwnicy są z trzech stron. Już widzę, że 50M pojechał po naszą Jaćkę, więc zabieram się za Batchata. Tu niestety, no nie wiem, jak to nie weszło, no niestety się nie udało. Tutaj, no, pokazałem policzki, niestety pokazałem. Tutaj też niestety głupio, no trochę, no ale chciałem ubić tego Batchata, wiedziałem, że Batchat może mnie spokojnie wymanewrować. Ma te swoje hity, które potrafią dużo przebić. No i znowu Waffentrager z HEK strzela, zostaje mi 1370 HP. Teraz Jaćka pada. Batchat jest na jeden dobry strzał albo jeden strzał z HEK. Waffentrager jest też chyba na jeden z HEK. Tak, jest na jeden z HEK i co? I E50 jest też na jeden. Ale co teraz? O, E50, no głupio się pokazało, no nie mówiąc, no głupio się pokazało. Mam już prawie 5000 uszkodzeń na koncie. Był moment, gdzie zostałem sam na trzech. Ale zostałem sam na dwóch. No i postanowiłem się tutaj schować pod mostem. No bo tutaj no nie zaskoczą mnie. Albo wyjedzie z jednej, albo wyjedzie z drugiej. No i tak myślałem o tym Waffentragerze, jest Batchat. A no i ogólnie przepraszam trochę za machanie myszką. No ale to grałem wtedy na telefonie, więc wiecie, jak to jest. No i wiedziałem, że Batchat już będzie chciał na mnie zeskoczyć. Teraz zobaczyłem Waffentragera, stoję bokiem, on ma dobre kąty opuszczania działa, no ale wtedy głupio się pokazał. Dobijam Waffentragera, Batchat w ogóle na mnie skacze. No teraz, no uśmiałem się, no bardzo się teraz uśmiałem. Co koledzy zrobili, no naprawdę. No nie wiem, dlaczego ten Batchat tak postąpił. No ale wyciąg się udał, sam na trzech, prawie 6000 uszkodzeń, 5 fragów, oczywiście medal as pancerny jest, jest Radley Walters. No więc to było chyba na tyle. Następny odcinek albo pojawi się może jeszcze dzisiaj z jakiejś ciekawej powtórki, albo tak jak mówiłem, w niedzielę prawdopodobnie. No więc to byłoby już na tyle. Do usłyszenia. Cześć.